Kilka dni temu trochę się wstydziłem pokazywać sobie ten bałagan, który powstał na moje życzenie własne, ale się przełamałem, no i tutaj już troszeczkę borówek przybyło. No i wykosiłem po tych deszczach, nie kurzyło się i będę się teraz brał, słuchaj, za robotę glebogryzarką przy posadzonych borówkach. Troszeczkę uprawy, tu widzimy ślady po płozach od kosiarki. A sam jestem ciekaw, jak będzie to wyglądało po robocie. Przejechać przy krzewach, żeby tu było no troszeczkę odchwaszczone, bo tutaj z lada, myślę, że za tydzień, za dwa tu się zrobi zielono. Krzewy też widzę w pierdziel mocny dostały. Jak stały w cieniu, to stały w cieniu, to na słońce wystawione. Trochę szok na pewno przeżywają, ale nic. Koniec lipca, najważniejsze, żeby się do jesieni, do przyszłej wiosny ukorzeniły, przyjęły, tam sobie pracowały pod ziemią. Górę to i tak my mocno zetniemy, ale to wszystko przed nami. A, nawodnienie dzisiaj robimy, dobra. Dobra, Pitek. A tu ja sobie będę powolutku uprawiał i wam systematycznie będę robił sprawozdania, ale w pierwszym rządku już widać robotę. A to może jeszcze pojadę w tej z powrotem w tym rządku i zobaczymy, jak będzie po pierwszym przejeździe glebogryzarką. Poczekaj, może przebitkę zrobię, jak było przed pierwszym przejazdem. Tu już jestem po drugim. Na pewno drugi przejazd będzie skuteczniejszy. Biorę się jeszcze za ten rządek, to zarejestrujemy i się bierzemy za nawodnienie. Na początku nagrywania wydawało mi się, o, tylko posadzić borówki, połowa sukcesu będzie. Wierzę, że dopiero połowa borówek jest posadzona. Systematycznie te roboty wykonuję. Trochę się nazbierało, ale zobacz, ile jeszcze tematów przed nami. Nawodnienie, ściółkowanie, no i ile trzeba jeszcze czekać lat, żeby stąd tutaj z tych krzewów zbierać owoce, ale bardzo wy mnie napędzacie. Każde polubienie, każdy miły komentarz, nie zawsze odpisuję, musicie mnie zrozumieć, ale naprawdę właśnie w sumie robię pracę wspólnie z wami i ta cała praca od początku mnie napędza. Jak w ostatniej relacji mówiłem, to też sprawia, że i ja będę lepszym człowiekiem, to wam bardzo dziękuję. No i tak, też pokażę Tobie, jak tutaj mi wszędzie dookoła pozarastało. Na poletku badawczym tak wyglądały boróweczki, sobie na takim podobnym etapie jak tutaj, a zobacz, jak podrosły w tym sezonie. I cholera, i nie koszę, dajcie mi spokój. Może sobie zarosnąć, nikt tutaj nie będzie mnie oceniał, że jest niewykoszone. Trzeba robić robotę ważniejszą, bo nie zrobimy nawodnienia, przyjdą upały i to wszystko tu wyleci. Malutka bryłka korzeniowa i będzie katastrofa, więc ja tutaj rurę 50 zaciągam do połowy pola.
I będę się podłączał pod starą plantację.
Tym przedmiotem podłączymy się do rury 50 na plantacji, która jest zakończona zaślepką i w taki sposób właśnie przedłużymy rurę 50. A co będzie dalej, też zapraszam Cię na oddzielny kanał Fertygacja 24, na którym właśnie poruszam tematy nawodnienia, fertygacji, więc sobie w wolnej chwili możesz pisać Fertygacja 24. Tu też zaślepkę zostawiłem, ale w taki sposób będziemy się podłączać pod linie kroplujące i będą mi złączki, więc też w wolnej chwili zapraszam Cię, można odwiedzić mnie na kanale Fertygacja 24.
A pomysł na kilka kanałów jest z tego powodu, że dzięki temu będę mógł codziennie publikować odcinek. Na jednym kanale przegrzałbym widownię, a tak to jednego dnia materiał na Fertygacja 24, a drugiego dnia na kanale Jagodowe Centrum i w taki sposób będzie szła robota, a ci, którzy będą chcieli być ze mną codziennie, będą mogli oglądać i jedno, i drugie. Więc tak to tutaj wygląda. No i też oczywiście przed nami tematy linii kroplujących, ale to na koniec. A z glebogryzarką będę nią uprawiał po każdym mocnym deszczu. Raz przyjechałem dzisiaj, starczy. No i też biorę się dzisiaj za sadzenie, za nawodnienie, więc znowu będzie materiał i na fertygację, i na tematykę, którą tu robię w gospodarstwie. Dziękuję za polubienia. To daje mi taką swobodę, taką pewność siebie, że ze mną jesteście. Nie robię tej roboty sam. Wielka przyjemność to robić, chociaż też troszeczkę to zabiera czasu, ale jesteście moim największym skarbem i chcę też, żebyście byli i bliżej mnie, w takim sensie, że bliżej roboty i tak właśnie będę chciał tutaj dla Ciebie nagrywać. Kocham Was. A ja co? Idę na przerwę!